Ej ty, ahoj! Poddaj się!
Ahoj ci!
Scooby, ty i Fred pójdziecie na górę, Velma i ja do piwnicy.
Dafne.
Znaczy, Scooby, ty i Velma pójdziecie na górę, a Fred i ja do piwnicy.
Pośpiesz się, masz lekcję.
Dziś nie ma nic ważnego. Podstawa elektroniki i palcóweczki.
Świetne odbicie. Piłka leci w kierunku środka pola, gdzie czeka już na nią Rocky O'Toole.
Dalej, Rocky, złap tę piłkę!
Opada, opada. Rocky podchodzi pod nią.
Ej, co się stało?
Skąd mam wiedzieć, od jakiegoś czasu tak mi siada?
Sprawdziłeś lampy?
Tak, są dobre.
A twoja antena?
Stoi świetnie, a twoja?
Bardzo, bardzo śmieszne. Prawdziwy męski żarcik.
Jakubie, zrób mi loda. Rozkaz, wasza śniegowość.
A ja to co?
Ciekawe, co powie Migotka, pamiętasz? Obiecałeś jej codziennie całować muszelkę. Chyba się nie wyprzesz tej idiotycznej przysięgi.
Cześć, kurki, jak leci? Co to za dupek? Całkiem dorodna trzódka. Choć są i czarne owce. Palant. Ale w kupie jakoś ujdzie. Nie bójcie się, zaspokoję potrzeby was wszystkich. Od dzisiaj... Ty jesteś nowy? Możemy pogadać? Byle szybko, stary, mam robotę. Przygotujcie się, miłe panie, zaraz wracam. Czego? Słuchaj, koguciku, w kurniku jest 200 kur, a ja jestem już za stary, żeby się z tobą bić. Daj mi 10 na osłodę mych ostatnich dni. Tobie zostanie reszta. Spadaj, pierdzielu, swoje już w życiu miałeś. Mam propozycję. Zróbmy wyścig do płotu. Daj mi tylko metr przewagi. Zwycięzca zgarnia cały drób. Dobra, dam ci nawet 2 metry. To jazda. O, żeż ty, mam już tego dość. Coś ty najlepszego zrobił. To już trzeci kogut pedał w tym tygodniu. Smaku rosołu to nie zmieni. No i...
Ja muszę ci coś powiedzieć. Jestem suką.
Przestań, Jeanette. Kocham cię.
Nie! Ja naprawdę...
O, nie cierpię takich sytuacji.
Go, Ed? Seks czego? Nie dosłyszałem. Co to jest?
To tak zwany sekstans, przyrząd astronomiczny, który...
Sorki, nie skumałem. Co to jest?
To tak zwany sekstans, Eddie.